Leżące w województwie lubuskim Chichy odnotowano już w roku tysiąc trzysta piątym jako Conradi Villa, to jest Wieś Konrada. Tędy przed wiekami przebiegał fragment granicy pomiędzy Księstwem Głogowskim i Księstwem Żagańskim. Niegdyś pierwotną ludność tych terenów zdominowali napływający koloniści niemieccy. Przed drugą wojną światową wieś zwano Kunzendorf, zaś po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym początkowo był to Namysłów. Na południu ostatnie zabudowania Chich sąsiadują blisko z domostwami Bobrzan, natomiast po wschodniej stronie stoją zagrody Janowca, oddzielone tylko niewielką rzeczką. Dzieje tych trzech miejscowości splatały się w przeszłości wielokrotnie. Bywało też, że mając wspólnego właściciela, traktowano je jako jeden majątek. Włodarze tutejszych dóbr zmieniali się dość często. W roku tysiąc trzysta dwudziestym czwartym Chichy i Janowiec należały do rodu von Nechern. Ważnym jego członkiem był żagański starosta Zygfryd. Po jego śmierci dobra odziedziczyli Franciszek, Gerwazy i imiennik starosty kolejny Zygfryd. Najprawdopodobniej to on wzniósł zamek graniczny w Janowcu. W tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku Chichy, Bobrzany i Janowiec nabył baron Dietrich von Kittlitz z Małomic. Kiedy w tysiąc sześćset osiemdziesiątym siódmym roku dzielono dobra, Janowiec przejął Karl von Redern, zaś Chichy trafiły do książęcego majątku Lubkowiców z Żagania. Później włości otrzymał Karol von Kittlitz, a następnie jego bracia Zygfryd i Zygmunt. W tysiąc sześćset osiemdziesiątym siódmym roku dobra znów pozyskała rodzina von Redern.
Kolejnymi włodarzami Chich stali się w roku tysiąc siedemset pierwszym przedstawiciele rodu von Knobelsdorff. Za ich sprawą w roku tysiąc siedemset dziewiętnastym powstał nowy barokowy pałac. Jednym z braci Knobelsdorffów był niewidomy Maksymilian. To dla niego w roku tysiąc siedemset trzydziestym pierwszym Hans von Knobelsdorff wybudował we wsi mały dwór. Rezydencję po śmierci ociemniałego Maksymiliana odkupił Christian Gottlob von Diebitz. W roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim w pałacu przebywał z wizytą generał Oskar von Diebitz. Poznał w nim Dorotę Cudona. Ich znajomość zakończyła się małżeństwem w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim. Znaną osobą była kontesa Maria hrabina Cudona. Osiadła ona we wsi w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym. Co niedzielę po mszach prowadziła dla dzieci lekcje. Gdy opuściła ziemski padł w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, pochowano ją w kościele. W kontekście działalności edukacyjnej hrabiny warto wspomnieć, iż bardzo wcześnie uruchomiono w Chichach zorganizowane nauczanie dzieci. Około tysiąc sześćset pięćdziesiątego roku istniała już jednoizbowa szkoła w wiejskiej chacie. Nowe placówki powstawały w latach tysiąc siedemset czterdzieści dwa, tysiąc osiemset czterdzieści sześć i tysiąc dziewięćset piętnaście. Ostatnia przetrwała do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Odwiedzając Chichy, Bobrzany i Janowiec wypada zacząć od ostatniej z wymienionych miejscowości. Tu bowiem przy zamku koncentrowało się życie.
Najprawdopodobniej w latach tysiąc pięćset czterdzieści cztery do tysiąc pięćset sześćdziesiąt tutaj w tym miejscu, gdzie widnieją dzisiaj ruiny zamku, wzniesiono właśnie tą budowlę. Natomiast już wcześniej był jakiś inny obiekt. Według zapisków, do których można dotrzeć, informacje są no, różne, że była tutaj wieża rycerska mieszkalna bądź podobny obiekt obronny. W każdym bądź razie, wznosząc ten y, okazały gmach, wykorzystano część tych materiałów, które tutaj już się znajdowały. Y, I była to bardzo długo taka znamienna siedziba. Y, ona stoi nad potokiem, co jest też kolejną taką ciekawostką. Y, na mapach niektórych jest oznaczony ten ciek wodny jako Brzeźniczanka, inne z kolei źródła mówią, że jest to potok Młynówka. Tak czy inaczej, rzeczywiście u podnóża tego okazałego gmachu przepływa taki wodny ciek. Natomiast jeśli chodzi o losy tego tutaj właśnie zamku, później przemianowanego na pałac, no niestety po wielkim pożarze, który miał miejsce tutaj już po drugiej wojnie światowej, ten obiekt spłonął, a jak wygląda dzisiaj, to można łatwo się przekonać, oglądając jego takie właśnie opustoszałe mury.
Warto zwrócić uwagę chociażby na sposób wznoszenia tutaj ścian tego zamku, tego pałacu. Większość wykonana jest z cegły, ale używano też takich otoczaków, dużych głazów, przynajmniej tej części fundamentowej i zapewne właśnie to są głównie te materiały pochodzące z, z obiektu, który tutaj stał wcześniej. Natomiast taką ciekawą też sprawą jest ukształtowanie terenu przy samej budowli. Według niektórych informacji tutaj musiała być kiedyś fosa, a samo dotarcie do, do wnętrza obiektu no, prowadziło przez most przerzucony nad tym właśnie tutaj rowem. Natomiast powtórzę raz jeszcze, tam w dolnej części przepływa strumień, no, który swoje wody toczy przez całe Chichy, później też przez Bobrzany, no i kończy swój samodzielny żywot w Bobrze.
Opisy zamku z roku tysiąc sześćset trzydziestego piątego nazywają go folwarkiem średnim, a w tysiąc sześćset osiemdziesiątym roku zamkiem janowieckim. Został zbudowany przez von Nehernów najprawdopodobniej w tysiąc czterysta sześćdziesiątym drugim roku, chociaż inne źródła podają, iż pierwsza faza budowy mogła obejmować lata tysiąc pięćset czterdzieści jeden do tysiąc pięćset czterdzieści trzy. W roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym urządzono w nim żagańską kancelarię rządową. Był to czas, kiedy w Żaganiu swoje żniwo zbierała zaraza. Pierwotnie wzniesiono budowlę o trzech skrzydłach zamkniętą murem z bramą. Ostatecznie otoczonemu suchą fosą zamkowi nadano kształt czworoboku z wewnętrznym dziedzińcem. Obiekt miał dwie kondygnacje, każde skrzydło osłaniał dwuspadowy dach. Pokryto go dachówkami karpiówkami. Wejście do zrujnowanego zamku prowadzi przez bramę umieszczoną w murze zamykającym dziedziniec od strony wschodniej. Z dziedzińca wchodzono do skrzydła zachodniego i południowego, gdzie jest klatka schodowa. Pod skrzydłem północnym znajdują się piwnice. Przebudowy gmachu prowadzono także w dziewiętnastym i dwudziestym wieku. Po przejęciu majątku przez Skarb Państwa powstało tu Państwowe Gospodarstwo Rolne. Niestety pożar w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym poważnie uszkodził obiekt. Niezniszczony doszczętnie został opuszczony. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt znalazły się fundusze na zabezpieczenie zabytku. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku obiekt trafił w ręce prywatne. W sporej odległości od ruiny po stronie Chich stoi inny zabytek, świątynia pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela.
Kościół w Chichach wspominany był już w roku tysiąc trzysta siedemdziesiątym szóstym. Po tym okresie oczywiście był przebudowywany, rozbudowywany. To jest bardzo obiekt wiekowy, stary. Na teren przykościelny, ogrodzony murem, prowadzi taka właśnie budowla bramna. Niestety drzwi są zamknięte, ale ten sam budyneczek wygląda bardzo imponująco. Jeśli chodzi o taką ciekawostkę związaną z tą świątynią, to warto wiedzieć, że w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim piorun uderzył w wieżę, która wtedy była pokryta gontem, drewnianym oczywiście. Cały ten obiekt, wieża spłonął wtedy. No a dzisiaj świątynia służy mieszkańcom zarówno Chich, jak i sąsiedniego Janowca i oczywiście Bobrzan. A tak jak już było o tym wcześniej wspominane, te trzy miejscowości, one w zasadzie kiedyś był taki czas, że stanowiły jeden taki właśnie duży ośrodek wiejski zamieszkiwany przez ludność, która tutaj przybywała w różnych okresach czasu.
W roku tysiąc pięćsetnym świątyni nadano ogólny wygląd zachowany do dzisiaj. Kościół rozbudowywano w tysiąc sześćset czternastym roku poprzez wzniesienie kaplicy, a następnie odnowiono w roku tysiąc siedemset dziesiątym. W drugiej połowie osiemnastego stulecia zmieniono kształt okien, a wiek później szczyty. Obiekt został wybudowany z kamienia. Dzisiejszy katolicki kościół świętego Jana Chrzciciela w Chichach to świątynia jednonawowa z prostokątnym prezbiterium, kaplicą, zakrystią i pomieszczeniem gospodarczym. Od strony zachodniej do jej bryły przylega prostokątna wieża zwieńczona wysmukłym, prostym hełmem. Cennym elementem liturgicznego wystroju wnętrza są wczesnogotyckie tryptyki i renesansowe kamienne nagrobki. Kościół otacza mur z przełomu czternastego i piętnastego wieku. Jednym z odnotowanych w zamierzchłej przeszłości katolickich księży był proboszcz Andreas Thiel.
Przypomnieniem pierwszych powojennych mieszkańców Chich, którzy tutaj przyjechali z kresów wschodnich drugiej Rzeczpospolitej, jest ten skromny monument postawiony w ważnym miejscu wsi, przy krzyżu. Stąd bardzo blisko jest do Pałacu tego, który jako odrestaurowane miejsce, obecnie obiekt prywatny, ale też takie centrum kultury, no został dzięki temu, że ktoś się nim zajął, ocalony. A warto wspomnieć o tym, że ci wszyscy ludzie, którzy tutaj przyjechali, ich potomkowie, na pewno utrzymują kontakty z tym swoim miejscem, gdzie była ich ta pierwotna ojczyzna. A tu na tym pomniku bardzo ładnie to nazwano, że jest to nowa ojczyzna tych wszystkich ludzi i ich dzieci, wnuków, którzy opuścili nasze polskie Kresy Wschodnie.
Polacy, którzy w obliczu narzuconego ojczyźnie nowego kształtu terytorialnego musieli opuścić swoje domy na zajmowanych przez Związek Sowiecki Kresach Wschodnich drugiej Rzeczpospolitej, długo czuli się tu obco i niepewnie, tęsknili za rodzinnymi stronami. Minęły lata, nim w pełni zaczęli być tu gospodarzami. Jednak zawsze w sercach tych pionierów pozostało umiłowanie opuszczonego Lwowa, Trembowli, Kaczanówki, Tarnopola i wszystkich miejscowości, z których przyjechali.
Pałac w Chichach powstał w tysiąc siedemset osiemnastym roku, tak przynajmniej można się zorientować, śledząc różne materiały źródłowe na temat tej miejscowości. I według tychże właśnie źródeł już wcześniej była tutaj jakaś budowla, zapewne warowna, która miała też zabezpieczenie w postaci fosy. Resztki jej gdzieś tutaj są widoczne. Także ten staw, który jest w pobliżu, być może był częścią tego właśnie rowu wypełnionego wodą. Jeśli chodzi o samą tą budowlę, ona jest wzniesiona bardzo blisko takiego, takiej rzeczki. I to jest właśnie kolejna ciekawostka. Mieszkańcy tutaj spotkani twierdzą, że ten ciek wodny nazywa się najczęściej Iławką albo Młynówką. Natomiast w, w dalszej części kolejny mieszkaniec twierdzi, że również była to Brzeźnica. No trudno powiedzieć, w każdym razie, jak wiadomo, te nazwy być może miejscowe, one krążą pomiędzy ludźmi. Natomiast rzeczywiście na jednej z takich map internetowych można znaleźć nazwę Brzeźnica. Jeśli chodzi o w ogóle okolice tutejsze, to teren był podmokły i tutaj znajdowano kiedyś bardzo dużo rudy draniowej, stąd też powstawały liczne kuźnice, tak zwane hamernie, a również ludzie przede wszystkim korzystali z dobrodziejstw lasów i ziemi tej obecnej.
Teren przypałacowy jest pokryty bogatą zielenią, a całość tego założenia tutaj ogradza potężny, niski co prawda, ale taki solidny mur. Warto zapoznać się z historią tego obiektu, ponieważ właśnie przy nim skupiało się bardzo wiele takich po prostu losów tych, którzy władali tą ziemią, i zapewne ta historia jest ciekawa i godna przytoczenia w tym miejscu.
Dwukondygnacyjny pałac wzniesiono na planie prostokąta. Główną bryłę obiektu powiększono o przybudówkę. Całość przykrywają dachy mansardowe z lukarnami. Dawny architektoniczny wystrój elewacji budowli został utracony w trakcie remontu prowadzonego w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku. W widniejącym już na rycinie Wernera z tysiąc siedemset czterdziestego roku przy pałacowym parku rośnie sporo drzew pomnikowych. W roku tysiąc osiemset czterdziestym zamieszkał tu hrabia Cudona z żoną, przybraną córką księżnej Wilhelminy Kurlandzko-Żagańskiej. Owa arystokratka podarowała swojej ukochanej pasierbicy wiele cennych przedmiotów uzupełniających wyposażenie pałacu. Były to między innymi wspaniałe komplety zastaw stołowych i mebli. Rodzina von Diebitz władała pałacem do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Po wkroczeniu w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku do wioski Rosjanie rozbijali znalezione serwisy, wyrzucając porcelanowe resztki do stawu. Część mebli porąbano na opał, zniknęły także kolekcje zabytkowej broni i inne przedmioty. Ze stawu w roku dwa tysiące ósmym wydobyto popiersie księżnej Wilhelminy, które jest teraz w pałacu. Od dwa tysiące drugiego roku pałac należy do osoby prywatnej.
To jest właśnie ciek wodny, który rozdziela Janowiec od Chich. I jeszcze raz wrócę do tego, do takiego o, problemu nazewnictwa tej rzeczki. Otóż y, nie Brzeźnica, a Brzeźniczanka, ale też i Ławka, i Młynówka. Te wszystkie nazwy tutaj słyszeliśmy od mieszkańców. Pozostańmy przy tym, że najbardziej chyba taką konkretną nazwą dla takiej rzeczki jest Młynówka, jako że na niej stały kiedyś młyny, które ona właśnie poruszała. Natomiast jeszcze wracając do takich gospodarczych walorów tej ziemi, to warto wiedzieć, że Przez całe lata ta wytapiana tutaj z rudy darniowej szlaka, ten, ten, ten jakiś taki zanieczyszczony mocno metal, to żelazo służyło dobrze w tych wszystkich kuźniach. Wykonywano tutaj mnóstwo przedmiotów z tego właśnie surowca. No dzisiaj tego rodzaju już produkcji od dawna tutaj nie ma. Natomiast można się spodziewać, że powoli te miejscowości, ponieważ zarówno w Janowcu, jak i w Chichach tereny po dawnych dużych majątkach były wykorzystane później przez państwowe gospodarstwa rolne, no to był jakiś czas, kiedy ludzie mieli na pewno dużo możliwości zatrudnienia, chociaż było to takie życie dość siermiężne. Wtedy też część tych obiektów gospodarskich została zdekapitalizowana, a tak jak już była o tym mowa, zamek w Chichach, które często się też traktuje jako takie właściwe centrum tych wszystkich trzech miejscowości, no dzisiaj jest pięknie zadbanym pałacem, ale to już jest zasługa kolejnych właścicieli.
Ruda darniowa to skała osadowa, w której bogaty skład wchodzą między innymi uwodnione tlenki i wodorotlenki żelaza. Najprawdopodobniej pierwotny wytop żelaza prowadzono w zagłębieniu, nad którym stał stożkowy komin z gliny. Osiągano w nim temperaturę około tysiąca dwustu stopni Celsjusza. Po jej osiągnięciu wsypywano wysuszoną rudę darniową z domieszką węgla drzewnego. Wytop trwał około doby, pozyskiwano nawet do trzydziestu kilogramów zanieczyszczonego żelaza gąbczastego. Przekuwano je po rozgrzaniu, usuwając resztki rudy i szlakę. Tak powstawał surowiec do produkcji narzędzi i broni.
Pierwszego października tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku przez Bobrzany przeprowadzono, czy właściwie oddano wtedy do użytku linię kolejową, która łączyła Jankową Żagańską z Głogowem. Po drodze oczywiście był Żagań, Szprotawa, a jeżeli chodzi o Bobrzany, to one leżą właśnie pomiędzy Szprotawą a Żaganiem. Był to tor, jak do dzisiejszego dnia widać, pojedynczy. No i wtedy, kiedy pociągi jakieś tutaj były planowane, to musiały one się na poszczególnych dworcach, gdzie były bocznice, mijać. Nie za wiele to pomogło, jeśli chodzi o takie możliwości transportowe samym Bobrzanom, bo tutaj stacyjki takiej nie było, ale stąd można było bardzo blisko dojść chociażby do e, Szprotawy, czy ci, którzy chcieli jeździć w innych nieco kierunkach do Małomic, gdzie przebiega bardzo ważna taka trasa dwutorowa. No dzisiaj, jak można się zorientować, patrząc na chociażby główki szyn, widać, że tędy pociągi jeżdżą. Nie jest to jednak ruch zbyt intensywny, natomiast ciekawostką jest taka zupełnie prościutka linia torów tutaj w okolicach właśnie tej miejscowości.
Dzisiaj po linii kolejowej przecinającej Bobrzany od dawna nie jeździ już romantyczna ciuchcia, przed wiekiem ciągnąca staroświeckie wagony. Szyny przebiegające nad mocno poobijanym niskim mostem rzadziej są używane. Bobrzany odnotowano w źródłach na początku czternastego wieku, niegdyś jako wspólna z Chichami wieś od roku tysiąc siedemset siedemdziesiątego ósmego do końca drugiej wojny światowej była własnością hrabiów von Dohna. Przed laty pracowały tu młyny wodne korzystające z nurtu Iławki, zwanej też Młynówką. Jedną z najstarszych rodzin we wsi stanowili Frankowie. Robert Franke prowadził hotel, tak zwany establishment, co oznaczało nie tylko miejsca noclegowe, ale także zapewnienie gastronomii, działalności rekreacyjnej i rozrywkowej, koncertowej, a nawet teatralnej, tudzież możliwość korzystania z pięknego otoczenia. W roku tysiąc dziewięćsetnym mieszkańcy Bobrzan, których dzieci dotąd korzystały ze szkoły w Chichach, wznieśli własną placówkę. Gdy dwunastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wkroczyli tu Rosjanie, rozpoczął się nowy rozdział historii tej ziemi.